Witam Państwa, plantacja cebuli zimującej w gruncie. Ta sama co zawsze. Producent nie za wiele zrobił, nie zdążył poogarniać pewnych tematów. Natomiast to, co się udało zrobić, zrobił stymulację wzrostu preparatem Terrasorb Complex w ilości już litra na hektar. Cebula wygląda w miarę dobrze, natomiast obawiam się o to, że za chwilę może się zrobić dosyć dużo stemphylium, dlatego prosiłem producenta, żeby zakupił produkt Ion Blue. Niestety nie udało się. Być może się uda to zrobić i opryskać cebulę. Zobaczymy, jakie będą po tym efekty. Powinno zostać plantacja wyczyszczona. Myślę, że przyszły tydzień, koniec przyszłego tygodnia trzeba będzie zastosować już produkt Signum z siarczanem magnezu. Na to trzeba zwrócić uwagę, bo zaczyna się robić sucho, jest w miarę ciepło i za chwilę może się nasilić, właśnie mogą się nasilić objawy stemphylium. Na to trzeba zwrócić uwagę. Tą plantację też należałoby delikatnie już podlać, bo zaczyna się robić twardo i sucho, tak? Dlatego też jakaś tam nieduża ilość wody, 10, 12 do 15 litrów na metr kwadratowy tutaj by się przydała. Zapraszam do oglądania następnych filmów z tej plantacji, jak i z innych plantacji warzyw gruntowych.